Jednak dogrywam, bo zobaczcie, jak ciumczy. Ale to będzie okon konkretaśny. No chyba nie sz-, chociaż... Może szczupak, bo bije jak głupi. Ja. Ale bije, pokaż się. Jaki okoń, nie wierzę, gigant. To jest mój rekord na P Z W. Jaki okoń. Ja pierdolę. Sorry, że przeklinam. Jaki okoń. Nie wierzę. Ludzie. Ja pierdzielę. O ludzie. Ile ma? Tylko łyknął trochę. Zaraz mu operacyjkę zrobię. Miareczka. Nie, no nie wierzę. Ale muszę uwierzyć. Miarka pokazuje trzydzieści, prawie trzy, trzydzieści trzy centymetry. Jaki piękny. No jemu to zdjęcie muszę pyknąć też. Nie do opisania. Pięknego, nie? Rozmnażaj się.
Czytała Krystyna Czubówna.